Witam, witam. Mamy nowy, 32 już chyba Virtual Dokkan Ultimate Clash. No i bez zbędnego przedłużania lecimy. Przeciwnikiem znowu będzie Golden Frieza. Więc za bardzo niczym się to nie będzie różnić oprócz typów. Standardowo pierwszego sobie zrobię Nameczanami. Raczej nie spodziewałbym się tutaj większych problemów. Golden Frieza będzie tak jak tutaj ten pierwszy przeciwnik, czyli fizyczny. Więc raczej nie powinno być problemów. Szczególnie, że STR Team jest, Super STR jest bardzo, bardzo mocny. Niestety jeszcze nie mam pszczółki Pan maksymalnie zrobionego EZA. Dopiero jutro będę w stanie ją skończyć, bo brakuje mi właśnie 10 medali. Ale ona nawet bez EZA jest mocna. Więc powinno być ok. No i oczywiście najpierw trzeba dojść do samego Golden Frieza. Ale to na pewno nie będzie z tym problemu. Bo jednak dla kogoś, kto dłużej już trochę gra, ten Ultimate Clash jest dość prosty. Chociaż jak widziałem na Japońcu, nowy boss Omega, no jest całkiem silny i on może sprawić faktycznie lekkie problemy. Ale to zobaczymy, jak będzie na globalu. Najpierw będę się pozbywał Extreme Teamów, bo są nieco słabsze od Super. Spoko, że się akurat Black z Zamasu w jednej rotacji trafili, bo oni się całkiem fajnie linkują. No i nawet Turles nie był już potrzebny. Tak szybko go skończyli.
Ale no tak jak mówiłem, Ultimate Clash są całkiem proste i to w sumie no, nie ma co tu dużo gadać. Szybko przechodzimy do drugiego. Tutaj Extreme Int. Niech będzie tak. Cella ostatnio skończyłem linkować, ma już same dziesiątki. Tylko pytanie, czy go zobaczymy w ogóle w tym podejściu, jak to się nazywa. Jak pójdzie tak jak w poprzedniej walce, no to raczej go nie zobaczymy. A Kid Buu potrafi uderzyć, więc jest spora szansa, że tak będzie. No raczej Kid Buu go skończy. Na pewno go skończy. No i z głowy. Teraz Ubik, Extreme znowu. I tu sobie zrobimy full power i movie bosses. Na Japońcu teraz Cooler ten dostał EZA i no jak się zbuduje na maksa, nastakuje, no to 10 milionów na tęczy potrafi uderzyć. Co prawda z active skillem od Pan, ale no jednak 10 milionów to jest bardzo dużo. O, niech będzie tak. Frieza sobie ki dodaje na pierwszym slocie, więc super atak i tak będzie miał. No to pewnie też się skończy w jednej turze, z tego co widzę. No, skończy się. No na razie tylko Nameczanie nie dali rady w jednej turze tego skończyć. Tutaj bitki. Ale no jednak ich team nie jest najmocniejszy.
No i tutaj Slaga raczej też się nie uda w jednej turze zbić. Będzie Broly, tak zrobię. Tak zrobię. No nie najlepiej tutaj z winkami. Frieza chyba bez super ataku niestety będzie. Ale no nic na to nie poradzę. Nic z tym nie zrobię. To już będzie ta dłuższa walka. Bo Slug się leczy, tu jeden super atak ominąłem. Chociaż jakby Frieza miał super atak, to mógłby to skończyć. Ale Zamasu to skończy. No, praktycznie się nie traci HP na tych battlefieldach teraz. Już tyle kart EZA podostawało, że no żadnych problemów to nie sprawia. Jeszcze teraz potrójne EZA, skinówki Broliego, Trunks, Goten i Android 18, Super Saiyan 3 Gotenks fizyczny, no coraz więcej tych EZA. A Zeni coraz mniej. Będzie trzeba znowu pofarmić jakieś EZA kolejne. Dobra, zacznę sobie od Vegety tutaj. I tak, kogo ja chcę tu na liderów dać? Gotenksa jeszcze nie skończyłem, EZA to ma tylko 130. Ale i tak go chyba użyję, bo już ma lider skilla lepszego. A mogłem w sumie najpierw nagrać Eza Gotenksa, a potem Clasha, ale dobra.
Tak to by od razu można było go przetestować. No i akurat w takiej fajnej turze się trafił. Ale no trudno. No oni niestety bez super ataku. U Vegecie chyba można było atak obniżyć, z tego co pamiętam. To szkoda, że się nie udało super ataku nimi zrobić. Silować się go oczywiście nie da. Bo wtedy ten stage byłby za łatwy. Niech będzie Kale na pierwszym. Niech będzie tak. Vegeta nie chce dawać na pierwszego slota, bo skontrować i tak nie może, a Kale ma redukcję sporą. Minęła się w ogóle u Kale animacja tego pierwszego zwykłego ataku i od razu się pokazał drugi super atak. Można by było pomyśleć, że w ogóle się drugi nie odpalił, tak szybko to zniknęło. I teraz czy Vegeta to skończy? Jeszcze jeden kryt, albo może super atak chociaż i skończy. No i jest super atak, no i elegancko. Elegancko. Pierwszy z głowy. Teraz wezmę na cel Goku, bo on też potrafi mocniej uderzyć. Ale Super Tech ma sealerów, więc powinno być ok. Tego oczywiście dam, bo on właśnie sealuje. Gohana też sobie dam. I może tych dwóch, bo oni coś dają. Niech będzie. Niech będzie.
No z tym sealem to się akurat nie najlepiej trafiło. Bo jeżeli tak będzie wyglądała tura trzecia, to niestety super atak dostanę od tego Goku. A super atak może mnie zabić od niego. Niestety. Bo jego tutaj mechanika opiera się na tym, że właśnie on się ładuje przez te trzy, powiedzmy, etapy, a potem bije taki super atak, że praktycznie na strzała zbija. O, oni też sealują. Kurde, akurat dwóch sealerów dostałem w pierwszej turze. Niedobrze. No niedobrze, niedobrze. Teraz wszystko zależy od tego, jak będzie wyglądała następna tura. Bo w następnej turze właśnie będzie ten super atak. Będę miał tam też tego Gohana, ale on tam jeszcze żadnych staków sobie nie złapał, więc tego defa dużo nie będzie miał. No i dobra, jest git. Już nie ma czego się bać, bo seal wleci. Jakby miał Goku dwa ataki, SS 3 Goku, jakby miał dwa ataki tutaj przed tym God Goku, no to mogłoby nie być ciekawie. Chociaż nie wiem, czy on by uderzył za 400 koła aż. Ciężko powiedzieć. Ciężko mi powiedzieć, czy on by dał radę zabić. Dobra, teraz zostało tutaj z tego trzeciego etapu dwóch najłatwiejszych przeciwników.
Czyli Metal Cooler i Hirudegarn. Zacznę sobie od Coolera. Super AGL. Nawet nie trzeba mówić, jak mocny jest ten team. Ja zostawię sobie Kaiokena w rotacji w sumie. Rzadko kiedy mam okazję go użyć. I w sumie Goku też się może transformuje do SSJ2 chociaż. Kaioken więcej od LR Gohana się załadował, ale no to nie wiem, to ma 13 ki chyba tylko. Na 18 by na pewno więcej było. O właśnie, tutaj jest okazja Bardocka użyć, to sobie go odpalę. Bo tu jest właśnie przeciwnik z Wicked Bloodline. To jest akurat spoko sprawa. Nic się nie zmieniają, to niech będzie tak. Te wszystkie tęczowe sobie zostawię dla Goku tutaj. No i ta rotacja, no w sumie zależy jak się wyleczy, ale ta rotacja już ma szansę to skończyć. Tutaj z tego co pamiętam Bardock chyba będzie miał dwa super ataki. A nie, jednak nie, drugi może ma szansę na drugi super atak. Nie pamiętam, jak w sumie działa Bardock Super Saiyan przeciwko tym Wicked Bloodline. Dobra.
Ostatni przed bossem. Tutaj Super Int lecimy. Ten ile ma procent? 120. 120 ma. Vegeta też ma chyba 120. On ma 4 ki? Nie, ma 3 ki. No to bez różnicy w sumie. W sumie Ultra Instynktu nie będę brał. No, niech będzie tak chyba. Niech będzie. Trunks tutaj fajnie ki zrobił. Czy ja chcę to wszystko dać jemu? Zostawię sobie tu chyba Goku, tylko on nie ma Prepared for Battle. Zostawię jednak Trunksa. Bo potem będzie problem z ki. Kurde, ci jak uderzyli mocno. No jak God Goku trafi, no to raczej to może skończyć. Chociaż chyba, no powinien. Powinien dać radę, tak myślę. No, dokładnie. Jedna tura. No i czas na Golden Frieza. I teraz jest taki problem, że z nim może się nie udać za pierwszym razem. A mam w sumie tylko jedną szansę. Bo nie wziąłem sobie za dużo kart Super STR. I z nim jest taki problem, że jeżeli on zasiluje pan, to nie wyleczę się wystarczająco, a on też obniża defa, chociaż wcześniej... No w sumie, zobaczymy. Może się uda. Vegety, seal na Vegetę też nie jest tutaj najlepszy. No dobra. Vegeta ma więcej defa, to Vegetę dam na pierwszego slota. Zasilowany, no w sumie nie powinienem tego robić, ale liczę na kontrę. Bo on ma właśnie tą szansę na kontrę. O właśnie, właśnie o to chodziło. Dokładnie o to mi chodziło.
Oczywiście dużo kontrol nie zrobił, bo super ataku nie miał, on sobie na super ataku podnosi atak o 100%, ale no jednak uniknął dużo obrażeń, które Vegito by dostał, bo jednak def obniżany jest. A to mi sporo oszczędziło. Więc już jest całkiem niezły początek. Ech, i siluje mi akurat tych, których nie chcę silować. Vegeta niech tak będzie. STR orby sobie odblokuję dla Vegety SSJ4, no i Goku niestety bez super ataku. Akurat SSJ4 musi silować, gdzie oni sobie defa podnoszą na super ataku. Goku pewnie jeszcze super atak dostanie. Może też skontruje. Zobaczymy, może też uda mu się skontrować. No niestety. To tutaj całkiem sporo oberwę. Ale myślałem, że będzie gorzej. Teraz oni na silu. Dobra, Vegetę już tutaj mogę śmiało dać na pierwszego slota. I sobie ich z nim zostawię. Zostawimy sobie tak. Po super ataku Vegeta już defensywnie jak najbardziej ok będzie. Oni mają redukcję, więc też nie powinni dostać jakoś mocno. No, do zaakceptowania. No i Gogeta już tutaj pewnie zakończy robotę. No i nie zakończy, bo Sila oczywiście dostał. Kto by się spodziewał. Dobra, odpalę sobie tego Active Skilla i tak, bo już następnej tury nie doczekam. A w sumie Nie zrobię nią super ataku. Troszeczkę ryzykowne to jest, bo jak tutaj Gogeta dostanie, to może nie być ciekawie. Ale no tutaj też może nie być ciekawie. Ale dobra, jest git. I teraz tak będzie można zakończyć. Damy się wyszaleć Vegito na końcu. Chociaż w sumie prawie wszystkie linki Vegeta ma. Może by jemu dać? Chociaż nie wiem, czy on go zabije nawet na tym active skillu. Ale zobaczmy. No, jednak zabił. No i Ultimate Clash skończony. Bezproblemowo. Frieza zdecydowanie najdłuższa walka. Ale jednym teamem dał radę spokojnie. Deski jakieś wpadły, jeszcze tylko będzie trzeba dwa razy go zrobić. No. I spoko. Nara.